Z tej strony Natras dwa osiem cztery, to jest kolejny odcinek na moim kanale i w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak wykonać zadanie porozmawiać z Opoką, Shantą lub Galactico. Zanim jednak zaczniemy, zachęcam was bardzo do zasubskrybowania kanału oraz oczywiście do zostawienia łapeczki w górę pod tym materiałem, by więcej osób go zobaczyło. Zachęcam was także do wpisania mojego unikalnego kodu twórcy Natras dwa osiem cztery. Kropka, kropka na samym końcu jest bardzo ważna w sklepie z przedmiotami. Bardzo mi to pomaga, z góry dzięki. Przypominam także o moim Discordzie, którego link macie w opisie, tam możecie się pochwalić właśnie zakupami z moim unikalnym kodem twórcy, a pojawicie się w kolejnym odcinku. Także teraz już przechodzimy do wyzwania i do zobaczenia na mapie. Okej, także słuchajcie, ja w moim przypadku porozmawiam sobie tutaj z Galactico i żeby go znaleźć, to musimy do, polecieć dokładnie w to oto miejsce na wykrzywionych wieżach. E, po angielsku ta miejscówka nazywa się Tilted Towers, jest tutaj to oto boisko i musimy najzwyczajniej w świecie podejść do naszego Galactico, kliknąć na niego i już z nim porozmawialiście. Jak widzicie, wyzwanie zostało nam zaliczone. Także co, dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Pamiętajcie, by zasubskrybować mój kanał oraz oczywiście zostawić łapeczkę w górę pod tym materiałem. A także pamiętajcie o wpisaniu mojego unikalnego kodu twórcy Natras dwa osiem cztery w sklepie z przedmiotami. Trzymajcie się, do usłyszenia, cześć i pa pa!